Pan prezes Zbigniew Dymarkowski, szef MultiShop Polska i przy okazji MultiShop Jarocin. Panie prezesie, pytanie do pana takie nasze tutaj lokalne. Czy trudno, bo jesteście na końcu, można powiedzieć, tego etapu inwestycji, czy trudno być inwestorem w Jarocinie i czy trudno się inwestuje w tym mieście?
To znaczy generalnie w całym kraju inwestuje się dosyć trudno. Wybór miejsca jest oczywiście bardzo ważny. Jarocin nie jest tutaj odosobniony. Aczkolwiek udało się wybudować ten obiekt. Może z jakimiś drobnymi
Poślizgami.
poślizgami, tak, związanymi chociażby z tego powodu, że budowaliśmy tutaj drogę gminną i chcieliśmy, żeby był bardzo dobry układ komunikacyjny zarówno do naszego obiektu, jak i do obiektu Intermarché. I wiązało się to z przeprojektowaniem tej drogi i niestety ze, ze Z R I D-em, tak, czyli, czyli czekaniem na te wszystkie pozwolenia. I to było, że tak powiem, główną, główną przyczyną tych, tych takich dłuższych, dłuższych opóźnień, nie?
I dlatego mm, otwarcie będzie dopiero w piątek, a nie jak planowaliście w pierwszym kwartale dwa tysiące szesnastego.
Tak, oczywiście, oczywiście tak. Zbieraliśmy również najemców. Jest też trudno w tej chwili już chyba wszystkim galeriom na dzień dzisiejszy tak skompletować, czy też dopasować się do dat otwarcia poszczególnych najemców, żeby rzeczywiście tych najemców w dniu otwarcia było jak najwięcej, tak? Mamy najemców, którzy będą się otwierali za miesiąc czy dwa, może za dwa i pół, no ale jednak nie udało się na tyle zgrać tych wszystkich dat, żeby to było właśnie tego czternastego października, tak?
No właśnie, otwarcie w piątek, jakbym patrzył na parking, to bym op- dosyć optymistycznie do tego podchodził, bo jest już sporo samochodów.
<laughs>
Widziałem przed chwilą, ludzie wychodzili z Martens Sport sklepu, więc zainteresowanie jest.
Zainteresowanie jest spore. Dodam tylko, że impreza i promocje będą również bardzo duże i bardzo spore. I S K na przykład jako dwusetny sklep, który będzie otwierany tutaj w naszym multishopie, w swojej promocji ma materace po jednej, po złotówce, tak? Więc spodziewamy się tłumów.
Tłumu śpiochów.
Tłumów śpiochów być może też. <laughs>
To będzie jedyna taka promocja, jeżeli chodzi o mieszkańców, czy coś jeszcze przygotowujecie na ten piątek, na, na dzień otwarcia? Jakieś inne sieci przygotowują jakieś niespodzianki?
Wszystkie sieci, które będą się otwierały w tym dniu, czyli zarówno Euro, Martes Sport, Abra przygotowała również promocję, jak i my przygotowujemy drobne upominki i zabawę, tak żeby można było ten czas zakupów w jakiś sposób umil-, umilić.
Czy to jest dobry czas na otwieranie tego typu obiektów? Bo jak rozmawialiśmy przed naszą rozmową chwileczkę, w Sosnowcu zamknięto niedawno pierwsze w Polsce takie centrum handlowe, powiedzmy podobne do, do tego, może nie takie samo, ale podobne.
Wylicza się, specjaliści zaczynają już wyliczać powierzchnie handlowe w stosunku do liczby mieszkańców. Jarocin jest miastem dwudziestosześciotysięcznym, powiat pięćdziesięcio ponad tysięczny. Jak pan się na to zapatruje? Czy, czy to jest ten moment i to jest to miejsce?
Tak, gdyby to nie był ten moment i nie to miejsce, pewnie by nas tu nie było. <laughs> Aczkolwiek rzeczywiście nasycenie rynku w ogóle w kraju zaczyna być coraz większe i Jarocin tutaj pewnie nie będzie w jakiś sposób odosobnionym, ale nadmienię, że rzeczywiście obiekty wielkopowierzchniowe, takie powyżej dwóch tysięcy metrów kwadratowych w Jarocinie, to są dwa. To są, jest obiekt u nas oraz Kaufland, tak?
I temu patrujecie tylko konkurencji póki co.
Tak. <laughs> I tutaj, i tutaj ta konkurencja rzeczywiście gdzieś tam nam na plecach jest i ją czujemy. Ale wydaje mi się, że jest, na tą chwilę klienci oczekują już takiej profesjonalnej powierzchni sprzedażowej, tego, żeby można było swobodnie dojechać do obiektu handlowego, żeby nie trzeba było płacić za parking, żeby nie trzeba było zbyt długo szukać miejsca parkingowego. No i oczywiście swobodnie wybierać sklepy, które są blisko siebie, tak? Czy to będzie I S K, czy to będzie Euro, czy to będzie Martes Sport, Abra, czy jeszcze inne, które powstaną tu w najbliższych dwóch, trzech miesiącach. To jest chyba najważniejsze, tak? Swobodność dostępu, dobry układ komunikacyjny i to, żeby klienci byli obsługiwani profesjonalnie i w profesjonalnych obiektach.
Wiem, że z, z piątkiem nie kończy się państwa inwestycja w Jarocinie, bo są jeszcze plany dotyczące tutaj tego obiektu.
Tak, są jeszcze plany dotyczące tego obiektu. Mamy potencjalnych najemców. No tak jak wspominałem już wcześniej, no w dzisiejszym rynku najemców trudno jest już wpasować się często tak, żeby wszyscy najemcy chcieli się otworzyć dokładnie w tym samym czasie, więc ten, ten czas tych otwarć się rozciąga. Drugi etap, rozpoczniemy budowę na wiosnę i chcemy powiedzmy gdzieś tam we wrześniu go otworzyć. Będzie to około tysiąc sześćset metrów i najprawdopodobniej trzech lub czterech najemców dodatkowych.
I wtedy będzie też ta powierzchnia, o której pan mówił wcześniej, prócz parkingu, która będzie na przykład takim miejscem, gdzie no na przykład rodzice, które, którzy przychodzą tutaj z dziećmi, będą mogli je tam zostawić.
Tak, mamy to w planie jak najbardziej. Mamy nadzieję, że uda się to zrealizować.